Siemanko, witamy was w grze M M O R P G Dragon Nest. No i oczywiście ja jestem Scavenger i jest ze mną.
Love you, cześć.
No i zaczynamy tutaj od tworzenia postaci. LoveYou zdecydował się bodajże na Kali.
Tak, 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 na Kali.
No to jest właśnie ta postać. Ja, zag-
To jest... No mów, mów.
ja zagram jakiegoś typowego tanka, czyli sobie wezmę po prostu Warriora.
Kali i właśnie Akademika niedawno dodali do tej gry, więc muszę ją przetestować.
No bo LoveYou grał już kiedyś w tą grę, ja jestem dopiero zielony. Ale jakoś to ogarniemy sobie.
Ale bardzo przyjemna gra, bardzo fajny system non-target, więc tylko grać.
A powiem ci, że chyba nie będę zmieniał nawet wyglądu postaci. Jakoś mnie to nie jara.
Ja sobie wezmę hot costume, ale fajny. Dobra, dobra, koniec, koniec żartów.
Dobra.
Znaczy no, okno tworzenia postaci nie jest zaawansowane jakoś tak bardzo. Najpotrzebniejsze rzeczy są, natomiast...
Podstawowe w-, cechy wyglądu postaci mamy do wyboru, ale oczywiście nie możemy zmieniać płci, niestety.
Mhm. To jest niestety...
Chociaż to tam też jest.
Dla niektórych to jest wada w tej grze, dla niektórych, nie, niektórzy to akceptują. Grafika może jakaś nie jest wyjątkowa, ale rozgrywka jest najważniejsza.
Dobra, ja już sobie stworzyłem postać, a ty jak tam?
Wybieram nick, bo mam zajęte.
Okej, to ja już sobie dam start może.
Dobra. Dobra, dobra, startujemy.
I powiedz mi town, ten pierwszy channel, czy który?
E, tak, może pierwszy.
To znaczy channel drugi weź.
Channel drugi, okej.
Dobra, jestem w miasteczku i mam jakiegoś questa.
Tak. Dobra, dobra, chyba cię widzę. Jaki masz nick? Jest Scavenger jedenaście, stoję obok ciebie.
Dobra, bierzemy się do jakiejś party czy coś?
Czekaj, właśnie... Kurde, nie ruszaj mi się. Eee, czy, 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 czy. O, wysłałem ci. Jak chcesz <clears throat> odblokować myszkę, to naciśnij kontrol. To wtedy ci pokazuje normalna myszka.
O, fajne, ciekawe, dobra. I powiedz mi, też masz tu questa u tego pana?
Sekundeczka, u którego?
U tego tutaj, tego grubasa?
Tak, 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 tak. Mamy na początku te same questy.
No to, no to bierzemy chyba, nie?
No.
Dobra. Dobra, nie będę się zbytnio zagłębiał tutaj w fabułę.
Dobra. I tu ci taka fajna strzałeczka pokazuje od razu, gdzie iść i co, co i jak zrobić, więc to jest bardzo przydatne.
O, widzę, widzę. Ułatwienie. A pamiętam kiedyś te gry M M O, to kompletnie trzeba było samemu dochodzić do wszystkiego.
No ale to, to było z drugiej strony fajne, fajne to było.
Te starsze tytuły. No właśnie, trzeba było się tak namęczyć trochę nad tą grą.
No, na rozgrywkę się tam spędzało ileś tam dziesięć godzin, a nie tak jak teraz można ten full, full level wbić, wiesz, w dwa dni z ciągłego no-life'enia.
No dokładnie. Dobra, wziąłeś tam już od tego kolesia? Poszedłeś dalej?
No, ale zgubiłem cię, czekaj.
A wiesz co, bo ja tam trochę próbowałem czytać.
A, spoko.
Chociaż rzucić okiem. Chyba mamy przejść tutaj, nie?
Ale ty jeszcze z kimś gadałeś, czy nie?
E, tam gadałem z jednym facetem tylko.
Dobra, czekaj, widzę cię, widzę cię, widzę cię. I masz, no, przejść przez ten portal. We dwóch to się dużo lepiej gra. Naprawdę.
Zawsze jakieś urozmaicenie, a nie takie grindowanie ciągłe samemu.
No, no, no. Ale w ogóle uwielbiam gry ym, z systemem non-target. Tutaj można chyba, no, te beczki można rozwalać.
Okej, dobra, czekaj, gdzie mamy iść?
No idziemy na lewo, do czer- czerwonego portalu.
Okej.
Dobra, to może tak coś wytłumaczę. Tutaj przy każdym, przy każdym dungeonie jest opcja wybrania poziomu trudności. Jest tutaj mamy Easy, Normal, Hard, Master i Abyss. Żeby odblokować Abyss, to chyba trzeba przejść wszystkie po kolei. I teraz tak, im trudniejszy bierzesz, to dostaniesz więcej expa i więcej kasy. Więc może nie bierzmy na początku Easy, bo to jest dla frajerów.
No, weźmy sobie.
Normal wezmę na początek.
Pewnie.
Dobra, wchodzimy. Burza.
Dobra.
Jakieś kuccenki.
Musimy tu pogadać z facetem.
I take my duties seriously. Don't worry about me.
Okej.
Dobra.
Musimy coś pozbierać, nie?
Mhm.
Nie wiem, ja tu mam jakieś już skille chyba nawet. O!
No, każdy ma, no widzisz?
Fajnie. Ciekawie to wygląda, ładnie.
Ale dostałeś... Ej, tu jest jakiś młot. Ej, weź sobie tu ten młot. On może, może go możesz użyć.
Dobra.
Dobra, ja też mam jakieś skille, zaraz zobaczymy. Jeszcze nie próbowałem skillów.
I powiedz mi, tutaj skille są za pieniądze, czy może za... Czy jakieś punkty?
Z tego, z tego co pamiętam, normalnie chyba za punkty.
Mhm, no spoko.
Tylko kurde, no dawno w to grałem, więc nie wypowiadam się.
Nie no, to wyjdzie wszystko w praniu, nie?
<clears throat>
Dobra, już, spoko.
I tutaj na koniec każdej rundy...
Ej, bo nie mogę wyjąć miecza.
A alt naciśnij. Spację, nie wiem.
Nie, bo mi się zmieniły tak jakby skille na...
A zacznij bić, czekaj.
E, skille na jakąś minkę, jakieś machanie w ogóle.
E, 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 naciśnij tab, naciśnij tab.
O, pięknie, dzięki.
No. Bo tutaj tabulatorem e, zmieniasz tryb taki mm, atakowania na ten miejski, gdzie można okazywać komuś uczucia i takie pierdoły.
No, no, mogę powiedzieć, że kogoś kocham, tak?
Dość takie to fajne. Dobra. I tutaj na, na końcu każdego dungeona e, jest boss do pokonania, którego niestety czasami nie trzeba dość długo bić.
No. Nie no, damy sobie radę. Myślę.
No to jest wręcz oczywiste. Dobra.
No powiem ci, że nad grafiką mogli się bardziej postarać. Bo jednak dupy nie urywa.
No ale grafika jest fajna. Grafika fajna, no.
Przyjemne jest dla oka, ale poziom detali mógłby być wyższy.
Zbieraj wszystko.
Zbieram, zbieram.
Tutaj masz teraz bossa pokazanego.
Aha. Nie, to w miarę szybko na razie.
No, dobra.
Jakiś... Dobra.
Jakiś on nie będzie kosmicznie mocny. I teraz tak. E, ta gra, e, jako że ma bardzo dobry system non-target, e, możesz unikać uderzeń. Jak naciśniesz szybko dwa razy A, to on ci, e, on ci odskoczy po prostu.
Odskoczy, tak?
No i jak w dobrym momencie to zrobisz, to on unika tego strzału. Uderzenia.
Rozumiem, dobra.
Dobra. Wygraliśmy. Teraz pozbierajmy wszystko.
Okej, zbieram, zbieram.
Tutaj mamy jakiś czas. I tu gdzieś zawsze jest gdzieś schowany. O, jest tu skrzynka schowana. Dobra.
A ty może jeszcze tam chodzić? Bo...
E, tak, po tym, po tym powinno się jeszcze dać chodzić, żeby tutaj zebrać sobie wszystko. Wybierz sobie któreś, wybierz.
Mhm, dobra.
Kurde, wybrałem brązowy.
No ja też przez przypadek. Nie wiem czy... Dobra, dostałem jakiś Amber Ore.
Ja też dostałem jakiś kamyczek. Dobra, i teraz tutaj mamy jakąś skrzyneczkę.
Okej, mamy skrzynię, tak?
I nam wypadło, no, jakiś fragment diamentu. Weź te drugi. O. Dobra.
Dobra, chyba wszystko, nie?
Ale porozwalamy jeszcze tutaj te beczki, bo niekiedy też się chowa coś fajnego.
A jeszcze musimy z facetem pogadać chyba.
No, no, no. Powiem ci, że dość fajne to, mm, to kali. Ta kali.
Tak? I w ogóle podoba mi się w sumie ten system non-target.
Skille. Mhm.
Wcześniej nie byłem jakoś bardzo do niego przekonany.
Where can she be?
Ja właśnie lubię takie naparzanki.
Dobra, ja dostaję jakieś rękawice.
Tutaj, okej. Okay. Do miasta.
No pewnie. Dobra, ja muszę iść pogadać z jakimś typkiem też chyba za tą, za tym portalem.
Dobra. Guard Timothy?
Mm, tak jest.
No to musisz poczekaj na mnie, bo ja muszę... Wejdź do portalu, wejdź do portalu, wtedy ci pokażę gotowy.
Spoko, spoko.
Okej, dobra. Shadow Forest. Ej, proponuję, żebyśmy teraz spróbowali na hardzie, jak nam wyjdzie. Bo wtedy będziemy mieć więcej expa.
No spoko.
Dużo.
I powiedz mi, tu cała gra polega na tych dungeonach?
No, no, no. Tylko na razie są dungeony jakieś takie niewybitne, ale potem tak chyba przy...
Bierzemy od niej questa?
No to są dodatkowe, no można.
Dobra, dawaj do portalu.
Czekaj chwilę. Close. Dobra. Yy, w tym, w tym samym portalu mamy, mamy questa. Tego dodatkowego. Więc wbijam. Musisz wejść... O, dobra.
Dobra.
Więc biorę teraz hard.
No pewnie.
Z masterem nie będziemy się na razie bawić, bo moglibyśmy delikatnie przesadzić. Dobra. Mamy tu dwa questy.
No i wbijamy.
Nagroda, jak, nagroda za przejście dungeonu jest e, jakiś mieczyk albo jakaś obronka i jeden kamyk.
No i ten fragment.
Dobra.
Dobra, lecimy.
No to ciśniemy. Coś mi świeci ekwipunek. Coś dostałem.
Jak ci idzie ich bicie?
No dość tak, ale te pierwsze levele nigdy nie są najprzyjemniejsze.
Ale widać wzrost mocy potworków.
Y,
Przeciwników.
tacy więksi y, mają czasami tarcze i tak mi się zdaje, że ty możesz tą tarczę zniszczyć jakimś skillem. Bo ty masz ogólnie takie skille, żeby...
No wiesz co, będę musiał poczytać coś o tych skillach, bo na razie nic nie wiem.
Ale teraz podniosłeś jakiś hełm i, i mi pokazało, że go zebrałem, więc nie wiem, o co chodzi.
A to możliwe, że to rozdziela itemy.
No, no, no. Ale jak tam będzie coś dla Warriora, to oczywiście ci dam.
Pewnie, pewnie ja też przypatrzę potem inventory.
I czekaj, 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 bo jak podejdziesz na niego, to można go jakoś chyba kopnąć, czy coś w tym stylu.
A na prawym przycisku jest kopanie.
A, no, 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 no. Mocny.
O, udało się.
Dobra.
Pięknie.
Potem się coś chyba produkuje z tego, albo to jest do ulepszania, albo się coś z tego produkuje. Dobra, tam jest, tam jest skrzynka, no, no, no.
Tam mamy jakąś skrzynię. Spoci.
Patrzę się, czy... Dobra, tu już nic nie ma.
Artefakt.
Pieniążki.
No i kaska. Dobra.
No to dalej.
Eee, tu, tu jest portal, dobra. Potem pamiętam, że coś tam już powyżej dziesiątego levelu są naprawdę fajne e, dungeony zrobione. Podobają mi się strasznie.
No mam nadzieję, że dotrwamy.
No, ale nie, ogólnie, ogólnie spoko jest.
Nie, mi się podoba, przyjemna bardzo gierka.
Mhm.
Wiesz co, korzystasz już z jakichś tych potionów do życia czy do many?
E, no, jeszcze nie, niepotrzebne są. Tutaj się chyba H P szybko, szybko odrasta, więc... E, ja ci będę zostawiał te, bo czasami dropią tutaj takie dopalacze. Tu masz, tu masz H P i tu masz obronę. Będę ci zostawiał właśnie H P, obronę i atak. A ty mi zostawiaj e, magiczne punkty i chyba magiczny atak.
Dobra, poczekaj, tylko spróbuję coś na siebie założyć nowego może.
Właśnie mi też coś miga tutaj.
A, tego zaś nie założę chyba, bo... O tak, za mały level. Ale rękawice już mogę, pięknie.
E, mam, mam jakiś e, hełm i właśnie rękawice też na Warriora. To potem ogarniesz.
O, fajną mam teraz siekierę.
Superowa. I to jest właśnie kilka rodzajów broni. To jest fajne. Na przykład ja na początek dostałem um, wachlarz i czakram.
Ale fajny pomysł z tymi wachlarzami.
Czakram jest na przykład... No, no, no. No zarąbisty właśnie. Ale mi się czakramy jakoś tak bardziej podobają.
Też mi się to... Też spoko. Dobra, gdzie teraz? Tutaj.
Dobra, ja wezmę tego, który ucieka.
O, fajnie teraz bije z tej siekiery. Tak się obraca.
No, mi się z, z czakramów też lepiej bije, bo mają...
I go bije jak leży właśnie. To też spoko.
Czakramy mają e, większe obrażenia fizyczne, ale mniejsze e, magiczne.
Magiczne? Okej, mamy boss bossa. Myślę, że po nim zakończymy, nie?
No. Tak, tak, tak. Chyba że będzie jeszcze jakaś misja.
Eh, słabiak.
Dobra.
Możemy robić eksperta na lejcie.
Na pewno. No na razie to są pierwsze dungeony, to można. Dobra, ogarniaj tamtego bossa. Ja ci resztę zabiję.
O, spoko, zaraz powinien już leżeć. A, bo ja mu dopiero jakąś tarczę chyba zbiłem.
Jak tam z H P stoisz? Dobra, dobra.
Nie, lejtowo.
Nie, no spokojnie go ogarniesz.
Dobra, leży bossik. Fajny ten slow motion po zabiciu bossa jest. Dobra, witamy z powrotem. Mieliśmy mały problem techniczny i LoveYou wyrzuciło z gry niestety.
No, rozłączyło coś z internetem, nie wiemy, o co chodzi.
Ale już tutaj w dungeonie biorę questy, no i będziemy się z wami powoli żegnać. Dobra, to my się już będziemy żegnać. Dobiegł koniec odcinka. Myślę, że w, w niedługim czasie pojawi się coś następnego.
Z naszej strony tyle. Może z Minecrafta teraz.
Mam na... Dokładnie. Mam nadzieję, że już z tym głosem wyszło wszystko w porządku. No ja dopiero dowiem się za parę minut. No i chcę was zaprosić do subskrypcji, do oceniania filmu, do komentarzy. I dziękujemy za poświęcony czas.
Oczywiście motywuje to nas do pracy. Dzięki, cześć.
Siemanko.